On się przechwalał, że miał trzydzieści kobiet.
To na trzydzieści kobiet. Podziel to przez trzy.
No co ty? Słuchaj, a jak kobieta mówi, że miała trzech facetów?
Ty sobie pomnóż przez trzy.
Malina, ale to ile to wyjdzie?
Idą, idą, siadaj. Czekaj. Nie, to się. No, hej! Cześć, cześć, szukamy nuty tej. Gdzie, gdzie? Wytrzymaj, chyba nie. Siadaj. Doprawdy nie wie nikt, co znaczy siku sik. W zasadzie to kobieta tylko o tym wie. Gdy toalety brak, a ty masz pełny bak, przykucnąć musisz, by to zrobić tak czy siak.
Zośka! Nic, nic, Zośka, nic nie powiem, nic, nic, Zośka, Zośka, bo strasznie, coś dziwnego się ze mną dzieje. Ja mam problem, ja nie pamiętam, co przed chwilą powiedziałam.
Od kiedy zauważyłaś ten problem?
Jaki problem?
Pamelka, dokąd idziesz?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, dokąd idę, nie wiem, nic nie powiem. Nic. Zośka, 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 pamiętasz, jak zaczęłam tyć?
No pamiętam.
Ssanie w brzuchu nie dało mi spać. Nic nie mówię. Ja do kuchni cichutko, matka czujna jak pies. Ty, Pamelka, do łóżka się kładź. Głodowałam, nic nie powiedziałam Zośce. Sporty uprawiałam.
Tak, zwolnienia z W F-u sama ci pisałam. O.
Żadna dieta mi nie wystarczała, więc jednocześnie cztery stosowałam.
Pamelka, zostaw te cukierki.
Złotka dla wnuczków odkładam.
Przestań, nikt No bardzo dobrze, nikt ci tego nie zje.
Powiedziałam jej nic.
Chodź tutaj, siadaj, bo ci ciśnienie skoczy.
O Henku. Tak.
Pamelka, co się dzieje?
Nic się nie dzieje.
Nic.
Nic, nic.
Miód malina, nie malina.
Prawdziwy mężczyzna nie je miodu. Prawdziwy mężczyzna żuje pszczoły.
A po miesiącu miodowym miód wysycha i zostaje stary piernik. A propos, a propos piernik, no, powiedz mi, Zośka, jak na spowiedzi, jak tam z twoim trutniem?
Heniem?
No.
Seks?
Tak.
Zero.
O.
No, a jak już, to tylko w pozycji matrymonialnej.
Mój Boże!
I to przy zgaszonym świetle, żeby dzieci nie usłyszały.
No przecież wasze dzieci już dawno się wyprowadziły z domu.
No właśnie. A, no. A Heniek jakby się odzwyczaił. Nieraz tylko tak pomiętosi.
Tak znienacka?
Nie, no goli się najpierw. Jest dla mnie miły, no. I wtedy wiem, że będzie miętosił.
Mój Boże!
Jakieś kilka ruchów, tak ze dwie minutki.
I koniec?
No, koniec.
Mój Boże.
Dwie minutki to zawsze już coś.
Tak. A raz była godzina i dwie minuty.
Czyli można?
No, ale wtedy przechodziliśmy na czas letni.
Czyli nie można?
Żeby chociaż raz w miesiącu.
No. Raz w miesiącu to trzeba mieć dużo szczęścia.
A kiedyś to tak było. Słuchajcie, tak się namęczył, tak się zasapał. Ja się przestraszyłam i mówię tak, Heniek, powiedz mi, czy ty dochodzisz, czy nie daj Boże odchodzisz?
No, no. Śpieszmy się kochać mężów. No. Tak szybko dochodzą.
Bawię się
Ja się tak bawiłam, że matkę do przedszkola wzywali.
Pamela, nie żartuj tak, bo i tak zostanie. Dziewczyny, musimy jej pomóc. Intonujemy mantrę.
Yemaya Sesu, Asesu Yemaya, Yemaya Olodo, Olodo Yemaya, Yemaya Sesu, Asesu Yemaya, Yemaya Olodo, Olodo Yemaya, Yemaya Sesu, Asesu Yemaya, Yemaya Olodo.